Cześć! Elbląska Gazeta Internetowa portEl kropka pl została nominowana do akcji Gaszyn Challenge przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Elblągu. Dziękujemy i oczywiście podejmujemy wyzwanie. Na co dzień ćwiczymy nasze palce na klawiaturach komputerów, ale też potrafimy jak trzeba pompować i oczywiście chętnie pomagamy. Włączamy się do akcji, zobaczcie, jak to robimy.
Dziewięćdziesiąt dziewięć, sto, sto jeden, sto dwa, sto trzy.
U, ale będzie pompa.
Ja już jestem wypompowany.
Za to ja będę pompować do upadłego.
Nikt nie mówił, że tak nie można.
sto jeden, sto dwa, sto trzy, sto cztery, sto pięć, sto sześć, sto siedem, sto osiem, sto dziewięć, sto dziesięć, jest! A do Gaszyn Challenge nominujemy telewizję Truso T V. Zachęcamy Was do udziału, a my przekazujemy pomoc dla Ksawerego z Bartoszyc.